Cześć, jak się macie? Witam Was, witam Ciebie, YouTubie! Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć kilka słów o grze pod tytułem Trauma, w którą grałem dzisiaj w pracy i z której gramy możecie sobie zobaczyć na TV Gry. A teraz kilka słów takiego mojego komentarza do niej. Jest to gra niezależna, bardzo taka ewidentna w tej swojej niezależności. Gra jest oparta na fotografiach, ponieważ jej autorem jest człowiek, no jakiś artysta powiedzmy polskiego pochodzenia mieszkający w Niemczech, który jest przede wszystkim fotografem. No i widać to, ponieważ gra jest taka właśnie oparta na zdjęciach, tak jak stare polskie przygodówki, jeszcze Metropolis, prawda? Czyli tajemnica statuetki przede wszystkim. No i tak, wady i zalety tej gry. Wadą dla mnie jest to, że tak jakby intro, jeśli mówimy o konstrukcji fabularnej, intro mówi za dużo, zdecydowanie. Po prostu od razu wiemy, że miał miejsce wypadek samochodowy, od razu wiemy, że dziewczyna, ona tam straciła rodziców, coś tam, coś tam. Od razu to jest nam podane na tacy i sama gra jest już tym wychodzeniem z traumy. A o wiele fajniej według mnie by było, gdybyśmy z poziomu tego świata snów dopiero konstruowali sobie, rekonstruowali to, co zaszło w świecie rzeczywistym. Gra by była dużo bardziej wciągająca w ten sposób, a mówię to posługując się swoim jakby przykładem, ponieważ ja w tej grze zupełnie nieumyślnie, przypadkiem przewinąłem intro i nie wiedziałem, że ono tam jest i tak jakby przeszedłem tę grę w taki sposób, jaki wam polecam, czyli nie wiedziałem tego, co było powiedziane na samym początku i sobie odtwarzałem to przez gameplay. I myślę, że jakiś jednak błąd został poczyniony, że zbyt dużo jest powiedziane nam od razu i nie mamy tej przyjemności rekonstruowania fabuły we własnym zakresie. To jest według mnie minus. Plusem natomiast przede wszystkim jest nakreślenie tych współzależności pomiędzy poziomami. Tam jest tak, że na jednym poziomie zdobywamy jakąś umiejętność, poznajemy jakiś gest, gest myszki. To jest już w ogóle bardzo minimalistycznie ta gra jest zrobiona, bo nawet ja znam trochę Adobe After Effects, ten program do efektów specjalnych i nawet wiem, jak został zrobiony ten taki efekt pędzla do obsługi gestów. To jest dość prosta rzecz do zrobienia. Widać, że ten minimalizm jednak, że ta gra nie była jakimś ogromnym natłokiem pracy. Oczywiście nie umniejszając twórcy, więc współzależności pomiędzy poziomami. Dostajemy umiejętność, używamy jej na innym poziomie, w kontekście i w sytuacji, na którą wcześniej byśmy nie wpadli, ale jest jeszcze jedna fajna rzecz w tym wszystkim, że te gesty wszystkie działają w mechanice gry od razu, tylko że my po prostu ich nie znamy, nie wiemy, jak ich wykonać i nie wiemy, na czym je zastosować. I teoretycznie to jest wszystko jedno i to samo, nie ma wielkiej różnicy, ale myślę, że na jakiejś podświadomej płaszczyźnie Ta różnica jest, ponieważ wiemy, że to działa, że przypadkiem eksperymentując możemy na coś wpaść, a jeśli nie wpadniemy, no to oczywiście nasz odbiór niby jest taki sam, ale jednak gdzieś na poziomie podświadomości myślę, że jesteśmy jakby większy szacunek mamy do gry w momencie, kiedy ona potrafi po prostu mieć pewne mechanizmy w sobie, ale je ukryć przed nami na tyle, że ich nie znaleźliśmy wcześniej. Myślę, że to jest jednak bardzo fajny trik. Jeśli mówimy ogólnie o konstrukcji tutoriala, bo możemy to odnieść jakoś do tutoriala w grach wideo, no to oczywiście podejścia są dwa. Niektóre gry blokują większość klawiszy w momencie, kiedy jeszcze nie przeszliśmy przez tutorial do danej funkcji, jak na przykład nie możemy przeładować broni, dopóki nie przejdziemy w tutorialu do momentu, w którym przeładowujemy broń. Inne gry dają nam całą funkcjonalność już od razu, ale po kolei nas uczą stosowania poszczególnych funkcji. No i ja jestem jednak po stronie dania graczowi pełnej, pełnej swobody już na samym początku. Przy czym oczywiście też trzeba być świadomym ryzyka i ograniczeń czegoś takiego. Jest możliwe, że gracz nagle przypadkiem włączy sobie jakąś funkcję, której nie będzie mógł wyłączyć, co spowoduje, że trochę mu się zepsuje odbiór gry, bo na przykład będzie cały czas, nie wiem, kucać w FPS-ie i nie będzie wiedział. Oczywiście mówię tutaj o bardzo abstrakcyjnej sytuacji, że będzie kucać cały czas i nie będzie wiedział, jak wstać i na przykład nie będzie mógł przejść jakiegoś miejsca. No nie wiem, czy to jest możliwe, no ale wiecie, o co mi chodzi. To jest wszystko przykład, więc zachowanie pełni mechanizmów i pełnej funkcjonalności gry i operowanie tylko na płaszczyźnie wiedzy gracza na ich temat jest według mnie dużo, dużo bardziej finezyjnym zabiegiem niż zrealizowanie tego w ten sposób, że zobaczyliśmy ekran, na którym został jakby jakiś gest zaprezentowany, więc nagle magicznie myszka zaczyna nam działać w nowy sposób. Myślę, że autor tutaj, autor Traumy w dużo bardziej finezyjny sposób zastosował jakby ten chwyt. No i ogólnie warto sobie tę grę obczaić. To nie jest żaden ósmy cud świata. Nie jest to coś, co może konkurować z grami niezależnymi, na przykład studia Tale of Tales, które w podobnej traumatyczno-psychologicznej estetyce się mieszczą, no ale po prostu jest to całkiem przyjemne doświadczenie. Ja to odpaliłem dość sceptycznie, ponieważ zwykle nie daje się tak jakby nabierać na takie artystowskie klimaty i ogólnie wolę twórczość radosną niż traumatyczną we wszystkim, co robię. Ale jednak kupiła mnie ta gra. Kupiła mnie fajnymi znajdźkami, które są fabularne, kupiła mnie tymi współzależnościami pomiędzy poziomami i ogólnie taką tajemniczością gameplaya. Troszkę się potem na tym przejechałem, ponieważ, tak jak mówię, Intro wyjaśnia nam wszystko i potem w tej grze nie ma już za bardzo tajemnicy, jest tylko pewna rekonstrukcja i poszerzanie wiedzy o świecie, ale można było więcej zrobić z tą mechaniką i nawet z tymi jakby asetami, tylko opowiadając historię troszkę bardziej od tyłu. Więc taka jest moja opinia o Traumie. W grę możecie sobie zagrać za darmo na stronie traumagame.com. Jeśli się ze mną zgadzacie, to dobrze, jeśli nie, to też dobrze. Przy czym zagrajcie. Po prostu zagrajcie, bo fajna gierka. Ona jest bardzo krótka. Ja ją przeszedłem w, nie wiem, w pół godziny naprawdę. 4 poziomy, każdy po parę minut. Przy czym mówię nie tylko o przejściu takim bazowym, ale też pobawieniu się właśnie w znajdowanie w tych współzależności i szukanie znajdziek. Więc Trauma, słuchajcie, <laughs> trauma po prostu. Chciałem jeszcze, nie wiem, zacząć jakąś taką nową tradycję, że będę czytać i jakoś komentować wasze komentarze, ponieważ wy się przyzwyczailiście, że wy komentujecie mnie, to ja teraz będę komentować was. I jeśli chcecie, żebym się do czegoś odniósł, albo chcecie coś napisać zabawnego, żeby później, żebyśmy wszyscy się pośmiali, to dawajcie pod tym filmem i zobaczymy. W ogóle myślę, czy by nie zrobić takiego osobnego programu, gdzie ja komentuję wasze komentarze. To by było całkiem zabawne i w końcu bym się zemścił na tych, którzy komentują, próbując mnie jakoś dopiec. No i dobra, zobaczmy. Komentarze pod poprzednim filmem. Hipsterski taniec, beczlog. Żadna diwa nie chce typa z wąsem jak mysia pipa. To jest komentarz do mojego zarostu, który zawsze kiedy mi wyrośnie i zapomnę się ogolić przed nagraniem, dominuje ogólnie komentarze pod filmem i ja to oczywiście rozumiem, ponieważ nie lubię nosić wąsów. Raz w życiu zapuściłem wąsy specjalnie dla Adama Małysza. Wtedy co wszyscy mieli zapuścić wąsy. To był jeden z dwóch takich happeningów w Polsce, bo jeszcze drugi był na premierę komiksu Gang Wąsaczy, ale w tym nie brałem już udziału, więc przepraszam za moje wąsy, ilekroć się pojawią i rozumiem. To w ogóle napisał użytkownik Diablox966, pozdro, fajna rymowanka, w ogóle nie wiem, z czego to jest cytat, ale spoko. Nie słuchaj ich, zapuść wąsa na Hogana. <laughs> Kowal Burger to napisał, spoko. Dostał 5 kciuków w górę, więc ja też dam tutaj, właśnie w tym momencie daję kciuk w górę, zapuszczam wąsy na Hogana. Widać, że przywiązujesz sporą uwagę do wymowy angielskich nazw. Kacpres, Kacpes. No, przywiązuję, nawet kiedyś zrobiłem filmy na ten temat i cały czas myślę, żeby do tego wrócić, ponieważ to był naprawdę bardzo, bardzo fajny temat i może trochę niepotrzebnie przestałem, dając się zaszczuć jakimś tam krzykaczom. A mam kilka fajnych jakby przemyśleń na następne rozkminy tego typu. Przede wszystkim o... Nie będę spoilować. Wiesz, co się liczy? Pogo, nie będę przeklinać na filmach, bo mnie może jacyś niepełnoletni oglądają, którzy kompletnie nie znają takich słów jak kurwa. Więc no tak.
Na temat TV Gry nie będę tutaj mówić, ponieważ słuchajcie, no na TV Gry mówimy o TV Gry. A jeśli się wam koniu nie podoba, to żałujcie, bo koniu jest zajebisty. Tak, wszystko pięknie, tylko proszę stary, ogól się. Tak jest. Kto jest 301 widzem, łapa w górę. To jest w ogóle głupie, że YouTube ma ten system zliczania oglądalności jakiś taki jak to powiedzieć ładnie, niedokończony, że przez pierwszą dobę nic się nie zlicza, ale widzę, że ogólnie w komentarzach na YouTubie bardzo dużo ludzi to przeżywa <laughs> każdego dnia. Pogódźmy się z tym po prostu, że przez pierwszą dobę zwykle jest koło 300 oglądalność i na tym koniec i nie ma już co tego przeżywać tak w kółko, no słuchajcie. Tak, zróbcie kolejny przegląd trailerów. Kto się ze mną zgadza, łapka w górę. Nie dostał żadnej łapki w górę, ale ja dam, że ten przed seansem, chodzi o przed seansem w tvgry.pl i będzie, nawet jutro bodajże. Mamy już zwiastuny wybrane. No i dobra, reszta komentów jest tutaj na temat TV Gry. Obiecuję wam, że będą jakieś zmiany i będzie fajnie i w ogóle ja strasznie czekam na Gamescom, przede wszystkim na gry Blizzarda, które będą na Gamescomie, a których tradycyjnie nie ma na E3. To jest w ogóle największa chyba przewaga Gamescomu nad E3. Poza tym, że Gamescom jest imprezą otwartą dla wszystkich i jeśli chcecie zobaczyć sobie takie prawdziwe targi gier, no to możecie pojechać na Gamescom i to będzie naprawdę taki flavor. Zobaczycie, jak to wygląda, ponieważ w zasadzie Gamescom niczym się od E3 nie różni, tak patrząc branżowo. No na E3 wiadomo, więcej się rzeczy ogłasza, ponieważ raz, że przyzwyczajenie, dwa, że Stany, a trzy, że jakaś no, umowna pompa, prawda? Wszyscy się umawiają, że większy wyścig zbrojeń robimy na E3. Są te wielkie konferencje dostawców sprzętu. No i dobra, słuchajcie, więc tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Wybuchające beczki na YouTubie wciąż wybuchają i mam nadzieję, że będą wybuchać jak najczęściej. Mam kilka nowych i fajnych pomysłów na to, co zrobić na tym kanale. A jeśli wy jakieś macie, to też możecie mi je podsunąć. I komentujcie, piszcie jakieś różne śmieszne, głupie rzeczy i ja <laughs> skomentuję to przy następnej okazji. Może nawet w dedykowanym programie, kto wie. Więc trzymajcie się, trzymaj się YouTubie. Na razie, do zobaczenia.